Dlaczego pan mnie tu przyprowadził?
Bardzo dobre pytanie. Otóż chciałem panu pokazać miejsce,
No ale to znam, bo tu byłem przed chwilą.
no ale nie o tym chciałem mówić. Na marginesie trzeba było klapkę zamknąć.
Przepraszam bardzo.
Chciałem mówić o zdrowiu. Piłeczka. Prawda? Niezbyt lekka i wypada z rąk, bo pan jest dość słaby. Być może jest pan słaby z powodu roślin. Czy pan jest w stanie rozróżnić, która z tych roślin sprzyja człowiekowi, a która nie?
Nie, no bo to nie są moje rośliny.
Proszę pana, każde. To jest roślina śmiertelna. Nie wolno tego w domu stawiać, bo z pana wyciągnie soki, siłę, wie pan, i całą resztę. Ta bardzo dobra, niech pan patrzy, jak ładnie nam kura tutaj na tych roślinach rośnie i te są w porządku. Także trzeba bardzo ostrożnie dobierać roślinność do domu, szczególnie jak się jest słabszym, tak jak pan, piłeczka dowodem, bo pan po tygodniu może być wykończony i pan nie wstanie z łóżka, jak ktoś zadzwoni.
Będę zabity.
Wie pan, zabity to nie tak prędko, ale bardzo, bardzo chory. Co robimy, żeby nie być chorym? Po pierwsze, pozbywamy się roślin, które nas zabijają. Po drugie, świeże powietrze. Niech pan sobie tutaj podejdzie.
Tutaj nie jest świeże, bo
Tu okno. Nabrać. O. I teraz przechodzimy do sprawy wody. Prawda? Mówiłem, że to wykrywa. W tej chwili tu wody nie ma.
nie ma.
Ale woda, nawet ta, która tu jest, to jest świństwo. To jest trucizna.
Bo ściek pan ma podłączony.
Nie, pan też ma taki ściek. Nie ma filtrów, proszę pana, wszystko się międli, a jak jest, to z jakimś chlorem czy inną, wie pan. I dlatego trzeba sobie radzić. Prawda? Ja?
Odkręcił pan.
Tak, zaraz poleci. Ja korzystam albo z filtru naturalnego,
Nie, nie leci.
poleci.
Nie leci dalej. O, leci.
Jak to nie leci? I przez kurę, wie pan? Można wodę.
No ale to będzie mokra kura.
Ha! I stąd to popularne powiedzenie. Z tym, że kura jest jednorazowa, należy korzystać z filtrów węglowych. Teraz ma pan u dołu bardzo dobrą, czyściutką wodę, która się nadaje bezpośrednio do picia.
Aha.
I to bym proponował każdemu, tym bardziej, że teraz o węgiel trochę łatwiej niż o kurę.
No tak. Czyli w związku z tym, proszę państwa, zobaczmy nasz kolejny materiał.